Witajcie widzowie, z tej strony Ksanofi, ze mną jest Mewa siedem i Oliwier.
Siema, siema widzowie.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dołączy do nas jeszcze nowa osoba na te nagrywki. Jej nie ma niestety na rozpoczęciu. <clears throat> No, ale co, bez względnego przedłużania. Chodźmy już do odcinka. Cześć. Co to był za krzyk?
O, a czemu prawie we mnie wjechałeś? Ty w ogóle chory człowiek.
Oliwier, jaki...
Przez ciebie złapał Łukasza. I teraz gorzko tego pożałujesz.
Nie, pomocy! Skąd ty masz broń?
O kurde!
Zostaw mnie! Nie, pomocy!
Zostaw go geju!
Bartek!
Zostaw go geju!
O!
Oliwier, odsuń się! Leżeć, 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 leżeć!
Co to idzie?
Nie, dobra, dzwonię po policję.
<laughs> Leżeć, leżeć,
O!
Dzwoń, dzwonię po policję.
leżeć! Dzwoń, dzwoń, dzwoń!
Policja? Dzwonię.
Ja go, ja go trzymam.
Halo? To policja? Mamy tutaj, mamy tutaj próbę zabójstwa.
No jest.
Wyskoczył na mnie jakiś, jakiś zabójca i próbował mnie zabić.
O kurde! <laughs> Co to było?
Auto!
Próbował mnie zabić.
Co to było? Leżeć, leżeć, teraz leżysz, teraz leżysz.
Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, już jedziemy, już jedziemy.
Pierdziele, jakieś auto prawie mnie rozjechało.
Dobra. Policja już jedzie.
Dobra, nie, w ogóle zrobiłeś, człowieku. Pierdziele, co tu się stało w ogóle?
Jeszcze się zemszczę.
Weź tam już, weź się ucisz kolego, bo... Co tu się stało? Co tu się dzieje, człowieku? Co, co ty...
Nie wiem, jadę sobie autem i nagle na mnie, on na mnie wyskoczył nagle. Ja nie wiem, jak to się w ogóle stało.
Ja pierdzielę.
Nie wiem, jadę sobie, on nagle wyskoczył, zagrozi, za, za, zagroził mi drogę i przypadkowo w niego prawie wjechał, prawie w niego wskoczyłem, przepraszam, jestem tak zestresowany.
Ja pierdzielę.
Wjechałem prawie w niego, znaczy, żeby w niego nie wjechać, zjechałem na pobocze. No i przez to on wtedy wyszedł, zaczął do mnie celować. Ale dobra, z tego co widzę, policja już nadjeżdża, z tego co słyszę.
Nie.
Tak, to jest.
Słyszę już syreny.
Czekaj, ja nie słyszę, ale ja pierdzielę, nie. Musimy go pilnować, bo... Kurde, jakiś gang z kolei coś do nas. Co?
O!
Leżeć, leżeć, teraz nie wstajesz.
O! Moja noga!
No i
O, słyszę syrenę,
Ej,
poleć!
słyszę syrenę.
ja muszę, muszę być świadkiem, muszę?
Piłeś!
Okej, to wracam do domu.
O, to już policja jedzie!
Dobra, Oliwier, ty się w to nie mieszaj lepiej. Wracaj do domu, <laughs> widzę, że policja coś nie umie jeździć.
Dobra. Jest chyba.
Jakiś debil. Ja pierdzielę, znowu jakiegoś geja dali.
Ale była noga!
Leżeć, cicho bądź. To kiedyś dojedzie?
<laughs>
Ja pierdzielę.
Yo, that shit was fucking hilarious, bro.
Tyle. Siema.
Policja, policja, nie ruszaj się, gleba, gleba, policja!
To nie ja, ja, to nie ja, to nie ja.
Może Łukasza wzięliście, ale mnie życie nie weźmiecie.
O kurde! Siema.
Policja, policja, nie ruszaj się, gleba, gleba, policja!
To nie ja, ja, to nie ja, to nie ja.
Może Łukasza wzięliście, ale mnie życie nie weźmiecie.
O kurde!
O!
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 Co tu uderzyło tak?
O!
No ty, no ty ściero!
O!
Gdzie, gdzie on uciekł?
On jest!
Policjancie, policjancie!
Patrz.
Gonię go, czekajcie, widzę. O! Nie no, nie ma go. On chyba...
Pa, panie, panie policjancie!
On chyba popełnił samobójstwo.
Co się stało? Gdzie on uciekł? Panie...
O!
Co się tu dzieje? Ja pierdzielę. Co to za kolejny jakiś inwalida się znalazł? Chłopie, co się dzieje? Czemu jakiś Harry? Panie Harry, to, to, to jest policjant. Co pan robi? Co pan robi? Panie pośle, co pan robi? Co, co się właśnie wydarzyło? O kurde!
Nie wiem.
Co się dzieje? Tu jest jakieś zamieszanie.
Nie wiem, to chyba są koledzy.
Kurde, co się dzieje? Dobra, do domu, do domu, do domu, do domu, do domu.
To chyba są... Dobra, uciekamy do domu, to chyba są koledzy Łukasza. Ja mam nadzieję, że ten policja...
Do domu, do domu!
Szybko!
Pierdziele, co się dzieje? Oliwier, do domu! Ja pierdzielę! Oliwier, do domu! Wchodźcie szybko, tu jakiś chory człowiek.
Wchodzimy, wchodzimy, Oliwier, wchodzimy szybko!
Ja pierdzielę, pierdzielę, co się dzieje?
Szybko, szybko! Nie, za zamykamy wszystkie okna, zamykamy wszystkie okna!
Dobra, zamykamy, zamykamy.
Gasimy światło, gasimy światło, zamykamy wszystko.
Zamykać, zamykać.
I nic się... Nas nie ma w domu, jak coś, nas dzisiaj nie ma w domu. Gasimy kominek.
Kurde, jak się zamyka okna?
Klika się.
O, faktycznie. Dobra, kurde, zamykać to wszystko, ja pierdzielę, co się dzieje w ogóle?
Dobra. I chodźcie do mnie, chodźcie do mnie do pokoju. Tutaj ma, tutaj nie, tam, od tamtej strony nie ma prawie okien.
Dobra. No wcale, tylko dwa.
Chodźcie, schowamy się do szafy, schowamy się do szafy.
<laughs> A. Dobra, dobra, do szafy, do szafy, co się dzieje w ogóle? Czekaj, zamknę jeszcze tu zasłony. Kurde, jakiś ostrzał. Story, co to był za gangus jakiś? Ja pierdzielę.
Chodźcie, wchodzimy. Oliwier, chodź do szafy.
A zmieścimy się tu w ogóle, gejem? Dobra, wchodź, Oliwier, wchodź.
Tak. Dobra.
Dobra, jakoś chodzę.
Ja zamknę, ja zamknę. Ale co się stało? Weź Patryk, opowiedz, co tam się w ogóle stało, bo ja tylko słyszę jakieś krzyki.
Jadę autem i nagle jakiś gościu mi, za, nagle jakiś gościu na mnie wyjeżdża, więc żeby, żeby w niego nie wjechać, no to skręciłem na pobocze. Nagle on do mnie wyskakuje z bronią i zaczyna się drzeć, że, że, prze, że to przeze mnie Łukasz został aresztowany i że gorzko tego pożałuje.
Aha.
Gorzko tego pożałuje, no i wtedy ty wyszedłeś, on już miał mnie zabić.
Ja pierdzielę.
No dobra.
Nie, nie wiem, nie wiem, co tutaj się dzieje.
Jest,
Kurde, to jest...
W ogóle, nie wiem, w ogóle, że on się wysadził, prawie polic- policjant tam oberwał, nie wiem w ogóle, czy ten policjant żyje.
Ja pier...
Ej, chłopaki, ma bandaż?
Nie. Co?
Ktoś ma bandaż?
Ja nie, ja nie mam. Czekaj, sprawdzę, sprawdzę, bo może mam. Chyba już uciekło.
Ej, chłopaki!
Bez rany, bo mnie same nie wiem.
Właśnie, mam dla was cheeseburgera.
<laughs> No kurde. Ja pierdzielę, chociaż jeden...
Właśnie, gdzie masz burgery?
Jedyny chociaż plus, ja pierdzielę. Wiecie co, apteczki ja nie mam, ja nie mam apteczki, ja pierdzielę. Ale co się w ogóle dzieje ostatnio w tym mieście?
Mm, Oli- Oliwier, Oliwier, mam dla ciebie coś lepszego niż apteczka.
Co, burgera?
Dobra, daj tego cheeseburgerka. Ja pierdzielę.
Tak.
Ło.
Co się dzieje w tym mieście? Kto to w ogóle był? A on w ogóle przeżył? Czy uciekł?
Nie.
Nie wiem, ja nie wiem, co się dzieje.
Jeżeli chodzi o tego przestępcę, wysadził się, no to nie ma szansy, że przeżył. Ale policjant, policjant raczej chyba też, poczekajcie.
No. Ja pier...
Jest nie.
Dobra widzowie, to jest koniec na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak widać, dołącza do nas nowa osoba. Możecie zostawić mu subskrypcję i łapkę w górę. Dackowi Yty oraz Oliwier powrócił. No to co? Jeżeli podoba wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Widzimy się za niedługo następnym razem. No i co? Widzimy się później. Elo.